Witaj! W tym odcinku przyjrzymy się osiągnięciom poczynionym przez dziecko na przestrzeni czasu od 10 do 12 miesiąca życia. Pierwsze 2 miesiące tego etapu, czyli miesiąc 10 i 11, omówimy wspólnie. W tym przedziale dziecko potrafi samodzielnie wstać, korzystając z niewielkiej podpory, np. trzyma się brzegu kanapy. Potrafi także postawić pierwsze kroki poprowadzone za obie rączki, lecz podstawowym sposobem na przemieszczanie się jest nadal raczkowanie. Nie zachęcajmy dziecka do zbyt wczesnego stawiania pierwszych kroków. Jak już wiemy z poprzedniego materiału, etap raczkowania synchronizuje obie półkule mózgowe i jest znaczący dla późniejszego rozwoju funkcji poznawczych dziecka. Przekłada się m.in. na łatwiejszą naukę pisania i czytania. Następuje dalsze usprawnienie funkcji w obszarze motoryki małej. Dziecko coraz sprawniej manipuluje dłońmi, potrafi na przykład odwracać kartki książki, dotyka palcem szczegółów zabawki, czy też zamyka pudełka. Maluch kontynuuje zdolność manipulacji specyficznej przedmiotami, czyli zaczyna bawić się zabawkami zgodnie z ich przeznaczeniem, zamiast stukania nimi czy gryzienia. To także czas, w którym dziecko zaczyna poruszać się w rytm muzyki. Ale to nie wszystko. Słucha i rozpoznaje wyrażenia dźwiękonaśladowcze oraz pierwsze wyrazy. Warto na tym etapie, poza zabawami przy muzyce, czytać mu także książeczki dźwiękonaśladowcze, np. przedstawiające głosy zwierząt i zachęcać do powtarzania. Warto także zwrócić uwagę na to, czy dziecko naśladuje proste gesty typu papa, tak czy nie. Na tym etapie zwykle dobrze już sobie z tym radzi i chętnie naśladuje różne ruchy dorosłych. W tym okresie zwykle reaguje także na swoje imię. Część dzieci nabywa tą umiejętność nieco wcześniej. To samo dotyczy wskazywania palcem i wspólnego pola uwagi. Jak już wiemy z poprzedniego odcinka, umiejętności te pojawiają się zwykle w okolicy 9 miesiąca i są ważnymi wskaźnikami prawidłowego rozwoju. Na tym etapie komunikacja dziecka opiera się na gaworzeniu i komunikacji pozawerbalnej opartej na gestach. W 12 miesiącu, jak przystało na osóbkę, która będzie zdmuchiwała swoją pierwszą świeczkę na torcie, dziecko potrafi samodzielnie wstać i chodzi z podporą lub stawia już pierwsze całkowicie samodzielne kroki. Jeśli nie opanowało wcześniej chwytu pęsetowego, to jest to teraz zauważalne. Z zaciekawieniem manipuluje i ogląda przedmioty. Jest coraz bardziej sprawny manualnie. Łapie toczącą się piłkę, trzyma butelkę lub pociąga za sznurek, aby przyciągnąć do siebie przedmiot. Możemy się z nim coraz lepiej porozumieć, ponieważ na tym etapie rozumie już proste polecenia wspomagane gestem i stosuje się do nich. Na przykład podaje nam zabawkę, zaprzestaje wykonywania czynności, czyli stosuje się do polecenia nie wolno. Robi także papa.
Pojawia się komunikacja werbalna, padają pierwsze słowa. Oczywiście zaraz za słowem mama czy tata prawdopodobnie znajdzie się także kluczowe dla dziecka słowo nie. Najczęściej używaną częścią mowy jest rzeczownik. Dziecko celowo wokalizuje lub gestykuluje w celu kontroli zachowania i osiągnięcia pożądanego efektu. Na przykład unosi ręce do góry, gdy chce być wzięte na ręce. Jako gest odmowy odpycha rękę dorosłego lub wygina się do tyłu. Uczy się związków przyczynowo-skutkowych. Na tym etapie sprawdzają się zatem zabawki uczące przyczyny i skutku, np. zawierające przyciski, okienka, elementy manipulacyjne, których dotknięcie powoduje konkretny efekt wizualny bądź dźwiękowy. Dziecko kontroluje wzrokiem czynności, które wykonuje przy użyciu narzędzi, np. łyżki, butelki, szczotki czy kredki. Podejmuje pierwsze próby rysowania. W dalszym ciągu naśladuje zachowania dorosłego, jego gesty oraz próbuje naśladować dźwięki i słowa. Na koniec podsumujmy jeszcze sobie najważniejsze umiejętności, które są zwykle opanowane przez roczne dziecko. Tak więc roczniak umie naśladować proste gesty typu papa czy klaskanie, reaguje na swoje imię, np. poprzez odwrócenie głowy w naszym kierunku, wskazuje palcem interesujące go obiekty, podąża wzrokiem za tym, co dorosły wskazuje palcem, utrzymuje kontakt wzrokowy podczas rozmowy, posiada wspólne pole uwagi z drugą osobą, np. pokazuje nam jakiś przedmiot, stawia pierwsze kroki oraz wypowiada pierwsze słowa. Całkiem pokaźny zasób nowych umiejętności. Jeśli interesuje Cię przebieg rozwoju dziecka od pierwszego do drugiego roku życia, to zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Do usłyszenia!